Bardzo serdecznie dziękuję. Jest mi bardzo miło móc opowiedzieć o metodzie prowadzenia zajęć opartych o projekt, czyli coś, co nie jest rzadkie, a w szczególności nie jest rzadkie na przedmiotach związanych z matematyką, fizyką, informatyką. Zacznijmy od tego, jak bardzo Państwo uważają się za osoby zwinne. To znaczy, jak, jak, jak bardzo zwinnie podchodzą Państwo do, do własnej pracy. Do czego piję? Piję do pewnego paradygmatu wykonywania zajęć zespołowych, który objawił się ponad dwadzieścia lat temu w społeczności, dotyczą, społeczności związanej z rozwojem oprogramowania. Mianowicie ludzie, którzy zajmują się budową oprogramowania, doszli do wniosku, że standardowy model planowania swojej aktywności, czyli taki model bardzo liniowy, to znaczy bierzemy założenia, planujemy, wykonujemy, testujemy i oddajemy i bierzemy pieniążki, niekoniecznie jest najbardziej efektywnym metod-, jest niekoniecznie jest najbardziej efektywną metodą um, zarządzania projektem. Z wielu przyczyn. Po pierwsze, dochodzi tutaj do pewnego, um, do pewnej takiej e, nierównomiernego rozłożenia zasobów, używania zasobów, które mamy. Przy czym zasobami są wiedza ludzi, umiejętności, czas, um, urządzenia, ale także e, nie, zwykle w takich projektach liniowych e, komunikacja z zamawiającym jest bardzo ograniczona i może dojść do takiego, do takiej sytuacji, w której przy oddaniu projektu zamawiający nie będzie zadowolony z owoców pracy, dlatego że nie było, nie było komunikacji na żywo albo była ona bardzo ograniczona. I e, chciałbym zaprezentować e, jakby implementację jednej ze zwinnych, tak zwanych zwinnych metodyk zarządzania projektem do edukacji. To znaczy e, chciałbym przeszczepić e, te praktyki, które istnieją już i są w zasadzie stają się standardem e, w nowoczesnym, zwinnym zarządzaniu projektem, nie tylko w budowaniu oprogramowania, ale też zarządzaniem zasobami ludzkimi i innymi, e, innymi, innymi aktywnościami, które w dużych korporacjach odbywają się na zasadzie projektów, do edukacji. Dla, za, zatem odpowiedzmy sobie na pytanie, do czego sprowadzają się metodyki zwinne. Metodyki zwinne stawiają na ludzie i interakcje, aniżeli, aniżeli procesy i same narzędzia. W przypadku oprogramowania, ponieważ jest to, jest to parafraza tak zwanego manifestu Agile, który, który był opublikowany pod kątem budowy oprogramowania, dlatego użyję, użyję tej, tej oryginalnej wersji, że działające oprogramowanie, tak? Czyli, czyli projekt, który, który działa.
jest ważniejszy aniżeli szczegółowa dokumentacja, która też jest ważna oczywiście. Współpraca z, w tym wypadku klientem, jest ważniejsza od samej negocjacji umów na samym początku i reagowanie na zmiany ponad realizację założonego planu. I chciałbym skupić się na bardzo szczególnej z tych metodyk, tak zwana metodyka Scrum. Nie wiem, czy Państwo lubią rugby, oglądać rugby, ale nawet jeżeli nie, to w meczu rugby najciekawszym momentem jest zawsze wznowienie gry po pewnym przewinieniu, tak? Gdzie dwie drużyny, w zasadzie osiem na osiem zawodników, tworzy tak zwany młyn i, i się siłuje. Kto przejmie piłkę. I jest to jednocześnie rywalizacja, ale też współpraca. I metodyka Scrum, no bo Scrum po angielsku to jest ten młyn. Metodyka Scrum odwołuje się do tego, stąd nazwa, to znaczy e, czym są te dwie drużyny. Pozornie mamy, mamy mieć konflikt interesów polegający na tym, że zamawiający projekt chce, e, chce narzucić swoje, e, swoje, swoje wymagania, natomiast ktoś, kto zarządza, chce, aby ten projekt został doprowadzony najlepiej do skutku, biorąc pod uwagę dane zasoby, czyli mamy właściciela produktu i mamy tak zwanego Scrum Mastera oraz zespół. W kontekście edukacji, na przykładzie wdrożenia przedmiotu, który lubię prowadzić, przedmiot dotyczy budowania modeli finansowych, ale, ale z takiego punktu widzenia informatycznego. No jakby celem, celem jest budowa jakiegoś modelu, nie wiem, wyceny jakiegoś instrumentu, nie wiem, egzotycznych, egzotycznych instrumentów pochodnych. Natomiast jest tutaj wiele wyzwań, jak ten model zbudować, co chcemy uwzględnić, jak go kalibrować. Jest wiele rzeczy, które niejako muszą wyjść w praniu, jeżeli chcemy to robić w sposób naturalny i tak, jakbyśmy to robili już w miejscu pracy. Dlatego nawet te założenia co do, może nie same założenia, ale sposób implementacji może się zmieniać w czasie, to znaczy może zależeć też od tego, jak zwinna jest, jest grupa studentów, która nad tym pracuje, oraz, oraz jakimi dysponuje zasobami. To znaczy, ten model scrumowy tak zwany sprowadza się do tego, że delinearyzujemy cały proces. To znaczy, mamy pewne wymagania, listę wymagań, które, które narzuca wykładowca, ale w grupie Scrum Master, czyli jakby osoba zarządzająca tym projektem, jakby planuje pracę w takich dwutygodniowych cyklach, tak zwanych sprintach. I tutaj mamy też ten, ten, ten element takiej refleksji nad tym, co zrobiliśmy. To znaczy, praca jest monitorowana w sposób ciągły, czyli chcemy ograniczyć ten efekt, że przy projektach grupowych cała praca wykonywana jest w ostatnim tygodniu przed końcem, przed końcem semestru. I w tym wypadku zespoły, no w moim przypadku, zespoły trzy-czteroosobowe czy pięcioosobowe Pracują, pracują właśnie w tych cyklach dwutygodniowych, co dwa tygodnie mając spotkanie na forum, na forum grupy. Co prawda tych grup jest za dużo, żeby wszystkie te, te spotkania przeprowadzić, więc losuję dwie, trzy grupy, w zależności od tego, ile mam, które prezentują. I w, y, oprócz tego zespoły mają takie co dwudniowe komunikacje przy pomocy M S Teamsów, gdzie, gdzie po prostu szybko odpowiem na pytania, co się udało osiągnąć, co zamierzam osiągnąć. Znaczy, to, to jest, na te pytania odpowiadają na końcu, na końcu każdego sprintu, czyli co udało się osiągnąć, co zamierzam osiągnąć a, i czy coś mnie blokowało. Natomiast nie roztrząsamy tego, co nas blokowało podczas, a, podczas tych, a, tych tak zwanych ceremonii, a, tylko to jakby studenci muszą wyjaśnić sobie sami. Tu jest tylko do zasygnalizowania. I w tych krótkich, codziennych komunikacjach a po prostu raportują sami sobie, niekoniecznie mnie, co udało się osiągnąć. Wszystko jest kontrolowane przy pomocy pewnych takich diagramów. Tutaj jest duża dowolność co do tego systemu, natomiast odnotujmy zalety tego. Studenci mają większe poczucie odpowiedzialności za projekt, wkład w pracę jest transparentny, tak, czyli możemy różnicować oceny w projekcie i zagadnienie można modyfikować w zależności od, od, od zasobów, a studenci oswajają się chyba z najbardziej popularną techniką obecnie zarządzania projektem typu zwinnego. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.